Najważniejszy temat, który też dotyczy wielu, wielu Polaków, problem nieruchomości stał się już takim problemem społecznym, nie tylko kapitałowym, finansowym, to jest naprawdę problem społeczny. I czy sądzisz, że ten problem zostanie rozwiązany podatkiem katastralnym, czy jakimiś kredytami zero procent, dwa procent, jakimiś pro-, programami propopytowymi czy podażowymi?
No właśnie, to jest rzeczywiście dobre pytanie, bo w Polsce zostało praktycznie zniszczone budownictwo społeczne oraz komunalne, więc nie ma alternatyw względem deweloperów i rynku wtórnego. Więc faktycznie w Polsce po pierwsze marże deweloperów są duże i ogólnie nieruchomości są drogie, więc rzeczywiście Polacy narzekają. No, my sobie możemy porównać, jakby wiemy, że te ceny nieruchomości w Polsce może nie są jakieś super duże w porównaniu do zachodu Europy, natomiast przypomnę, że w krajach zachodu bardzo często jest tani najem wspomagany przez miasta. Na przykład w Austrii osiemdziesiąt procent Wiedeńczyków wynajmuje, tak? Wynajmuje na tani najem, długoterminowy, niski, bardzo stabilny, więc w Polsce tego nie ma i czasami się w Polsce dziwią, jak to jest, że Polacy mają zawsze prawie mieszkanie czy dom na własność. No właśnie to z tego wynika, że nie ma tego rynku mieszkań na tanie czynsze. W Polsce chcesz mieszkać, to albo masz swoje, albo masz kredyt, który jest bardzo drogi i cię bardzo obciąża.